Cześć! Zapraszam Was na topkę sprzedażową sklepu Czerwona Twierdza. Sklep obchodził niedawno drugie urodziny, tak więc okazja się sama stworzyła. Przechodząc do konkretów. W miesiącu październiku, jeżeli chodzi o dodatki, na piątym miejscu dodatek do Neuroshimy Hex Wireman. Jest to nowość na liście, wydawca oczywiście Portal Games. Miejsce czwarte, Deep Regrets, lamentujące macki, także nowość, dostępna od ręki. Alice Games, wydawca tej gry. Trzecie miejsce. I to jest spadek z drugiego miejsca w porównaniu z wrześniem, Anachrony, zestaw egzoszkieletów. Tutaj akurat była to wersja niekoniecznie polska, ale tutaj wersja językowa nie ma znaczenia. Jest to już niestety niedostępny produkt, tak więc wykupiliście wszystko, ale być może będzie nowa dostawa. Drugie miejsce. Władca Pierścieni, pojedynek o Śródziemie Sojusznicy. To jest nowość od Rebela, też jest dostępna. I pierwsze miejsce, jeśli chodzi o dodatki, Spirit Islands, Pióra i Płomienie. Portalowa przedsprzedaż zajęła w październiku pierwsze miejsce wśród dodatków. Ok, teraz przejdźmy do gier podstawowych. 10. miejsce Cardia. Wydawca Lucky Duck Games. To jest spadek o 7 miejsc w porównaniu z wrześniem. No, gra już jest jakiś czas na rynku. Dziewiąte miejsce i to niespodzianka. Baseball Highlands, czyli gra Eagle Gryphon Games w wersji angielskiej. Tak więc sklep Czerwona Twierdza także graczom zapewnia dostęp do tytułów niewydawanych na rynku polskim. Ósme miejsce Anachrony, Portal Games. To jest także drugi miesiąc pod rząd na liście. We wrześniu była na drugim miejscu i to jest spadek o 6 miejsc. Premiera była jakiś czas temu, a gra nadal utrzymuje się w topce. Nieźle. Siódme miejsce. Korona Starego Króla. Wydawca Galakta. Jest to przedsprzedażowa nowość. Szóste miejsce. Frosthaven. Albi. Nowość wskoczyła od razu do topki i już jest wyprzedane. Wykupiliście tą grę. Duże, wielkie, ciężkie pudło. Miejsce piąte. Everdell Duo. To jest także nowość dostępna od ręki w sklepie od Rebela. Miejsce czwarte. Kolejna pozycja niepolskojęzyczna. Vantage, angielska wersja, wyprzedana już niestety od Stonemaier Games. Miejsce trzecie. Tianxia. Mam nawet tutaj swój egzemplarz. Świetna gra z serii T-Games. W wersji oczywiście angielskiej. Jeszcze w tym momencie nikt nie zapowiedział wydania wersji polskiej. No, może wydawcy wezmą pod uwagę tę topkę. Jest to nowość od razu na trzecim miejscu, czyli pudło. Drugie miejsce na liście.
Gwint, legendarna gra karciana i to jest po raz drugi na liście. Miesiąc temu była na miejscu pierwszym, teraz spadek o jedno miejsce na miejsce drugie, czyli Gwint, legendarna gra karciana jest przez Was uwielbiana. Przedsprzedaż Rebela. No i tadadam, tadadam, pierwsze miejsce wśród gier w październiku w sklepie Czerwona Twierdza Slay the Spire, wydawca Portal Games. Jest to przedsprzedażowa gra, która w tym momencie wspięła się o 7 miejsc, bo we wrześniu już była obecna w topce na miejscu 8. Gratulacje dla gier, dla wydawców, no i szczególnie dla Was kupujących, którzy te świetne gry na swoich stołach będziecie posiadać. Dajcie znać w komentarzach, czy to ma sens, czy taka topka chcielibyście, żeby się pojawiała. Jeżeli tak, będziemy kontynuować temat. Dzięki, do zobaczenia i lećcie do sklepu. Czy Wy macie swój, czy każdy z Was ma swój ulubiony sklep z grami planszowymi? To jest taki piękny znacznik pierwszego gracza z początku działalności tego sklepu. Alice Games jest wydawcą sklepu.